Informacje Kultura Sport, Krzysztof Chile, witam Państwa. Oto co w dzisiejszych wiadomościach. W połowie marca zostaną wysłane zawiadomienia do mieszkańców, którzy otrzymają przydział lokalu w bloku komunalnym. W Krakowie obradował Sejmik Placówek Wychowania Pozaszkolnego. Delegatem z Pabianic była dyrektorka Młodzieżowego Domu Kultury Grażyna Wójcik. Wciąż nie wiadomo, kto otrzyma mieszkanie w bloku komunalnym przy ulicy Skłodowskiej.
Komisja powołana przez prezydenta zarządzeniem bardzo skrupulatnie realizuje i rozwiązuje problemy, ale szczególnie każde podanie po kilkakrotnie analizujemy, ponieważ tych podań mieliśmy sto siedemnaście, natomiast mieszkań mamy dwadzieścia jeden. W tym przypadku wiadomo, że musimy zakwalifikować względnie dobre mieszkania, które mogłyby być no, dane do zasiedlenia. Natomiast siedemdziesiąt takich obywateli zgłosiło wniosków, który ma w zasadzie możliwości zasiedlenia. Natomiast my teraz jeszcze rozważamy bardzo równie skrupulatnie pod tym, czy ile osób dana rodzina w danym pomieszczeniu będzie zasiedlona. I w tym przypadku mamy szczególnie rodziny na uwadze pięcioosobowe, sześcioosobowe, czteroosobowe. Bardzo minimalnie rozważamy sprawy dwuosobowe rodziny i trzyosobowe. Uważamy, że te mieszkania, które pozyskamy, będziemy chcieli w jakiś sposób zagospodarować dla ludzi, tych, którzy są domy do rozbiórki i w pierwszej kolejności tym, którym grozi niebezpieczeństwo zawalenia się domu, będziemy no, starali się przydzielać. Może tutaj gro mieszkańców będzie zawiedzionych, ale niemniej myślę, że na dzień dzisiejszy chcielibyśmy uzyskać mieszkania najlepsze i te mieszkania względnie dobre przekazać tym najbiedniejszym rodzinom.
Komisja, która przydziela mieszkania, spotykała się kilkakrotnie. Kolejne posiedzenie odbędzie się w najbliższą środę, kiedy to, jak twierdzi zastępca prezydenta Edward Kędzierski, zapadną ostateczne decyzje. Propozycje przydziału mieszkań dziewiątego marca trafią na posiedzenie zarządu miasta, którego zadaniem będzie ich zatwierdzenie. Do lokatorów, którzy otrzymają mieszkania piętnastego marca, będą wysłane zawiadomienia. W dniach osiemnastego dziewiętnastego lutego w Krakowie odbył się Sejmik Placówek Wychowania Pozaszkolnego. W skład sejmiku wchodzą dyrektorzy pałaców młodzieży, młodzieżowych domów kultury i ognisk pracy pozaszkolnej. Delegatem z Pabianic była dyrektorka Młodzieżowego Domu Kultury Grażyna Wójcik. Do Krakowa pojechał także Robert Rządziński, członek zarządu w Starostwie Pabianickim, któremu po wprowadzeniu reformy administracyjnej podlega Młodzieżowy Dom Kultury.
W trakcie obrad wspólnie doszliśmy do pewnych wniosków. Najważniejsze dla nas to to, że właściwie z uznaniem przyjęliśmy fakt, że Ministerstwo Edukacji Narodowej postrzega nasze placówki jako ogniwo bardzo istotne, uzupełniające proces edukacji i wychowania szkół, ale nie tylko. Na sejmiku gościli przedstawiciele, posłowie Sejmu, także była pani senator Dorota Kempka. Oni z kolei przedstawili oczekiwania wobec naszych placówek, a my mówiliśmy o swoich problemach i w toku jakby dwudniowych obrad doszliśmy wspólnie do pewnych wniosków. Podjęliśmy uchwałę, w której mówi się o tym, że w warunkach wprowadzania dwóch wielkich reform w państwie, reformy administracyjnej oraz reformy systemu szkolnego, zmienia się jakby rola placówek wychowania pozaszkolnego, czyli młodzieżowych domów kultury i pałaców młodzieży. My zdecydowaliśmy, że będziemy robić wszystko, aby w tych nowych warunkach strukturalnych poszerzać naszą ofertę, wyjść naprzeciw potrzebom dzieci, potrzebom zmieniających się w związku z reformą oświatową, czyli zarówno będziemy uzupełniać edukację szkolną na poziomie szkół podstawowych, jak również gimnazjum. Instruktorzy, znając programy nauczania w szkołach, czy gimnazjach, czy liceach, będą starali się wyjść młodzieży naprzeciw. Bardzo dużą wagę w nowej reformie zwracają władze na profilaktykę, na zabezpieczenie środowisk patologicznych, na zajęcie się młodzieżą zagubioną, środowiskami, w których mamy do czynienia z alkoholem czy z narkotykami, wyjście naprzeciw potrzebom, to znaczy tych potrzeb właściwie ta młodzież specjalnie nie ma, my jakby musimy odkryć te potrzeby, ale cały czas nie zapominając o jakby głównej istocie naszej działalności, to znaczy edukacji kulturalnej, naukowej, sportowej, rekreacyjnej, turystycznej.
Dotychczasowe plany pracy placówek wychowania pozaszkolnego zastąpią programy działania.
Będą też specjalne szkolenia dla dyrektorów, które, na których będziemy się uczyć pisania tych programów. O co chodzi? Głównie o to, że programy proponowane przez nas mogą być dofinansowywane przez ministerstwo, a myślę, że to jest rzeczywiście bardzo istotne. Mówiło się zresztą o problemach finansowych bardzo dużo, o problemach dotyczących nauczycieli pracujących w tych placówkach, ale to już było tak wiele rzeczy, że no nie sposób wymienić tutaj wszystkie.
trzydziestego kwietnia mija termin składania rocznych deklaracji podatkowych. O to, z jakich ulg podatkowych możemy skorzystać, zapytaliśmy zastępcę naczelnika Urzędu Skarbowego w Pabianicach Włodzimierza Zajączkowskiego.
Ustawodawca od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku przewidział odliczenia od dochodu i podatku.
To są dwie różne rzeczy, tak?
Dwie różne rzeczy, bo proszę Państwa, do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku wszelkie wydatki, odliczenia, te ulgi stosowane odliczaliśmy najpierw od dochodu, czyli zmniejszaliśmy sobie swoją kwotę wpływu i to suma, co pozostała po odliczeniach, była bazą do wyliczenia podatku. Natomiast od dziewięćdziesiątego, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku mamy podział na pod-, na, y, odliczenia od podatku i od dochodu. Generalnie od, y, dochodu odliczamy wydatki, które związane są z celami, y, rentowymi, wydatki przeznaczone na dar, w formie darowizn na cele spo-, na cele społeczne zaznaczam. Natomiast jeżeli chodzi o, y, wydatki na cele mieszkaniowe, na remontowe, na kształcenie dzie-, podatnika, dzieci podatnika, na odpłatne kształcenie w szkołach wyższych, odpłatne świadczenia zdrowotne, są to, y, wydatki, które się odlicza od podatku. I tu w tym przypadku mamy, y, najpierw wyliczamy kwotę osiągniętego dochodu, wyliczamy określony podatek i dopiero od tego wyliczonego podatku, bez stosowania ulg, dopiero wtedy od podatku odejmujemy sumy, które przeznaczone są na cele związane z możliwością odliczenia.
Więcej na temat składania rocznych deklaracji oraz odpisach z tytułu składek Z U S w naszym programie w poniedziałek i wtorek o godzinie osiemnastej. Pabianiccy policjanci z sekcji do spraw nieletnich ujęli grupę podpalaczy z Konstantynowa. Czterej chłopcy w wieku od czternastu do szesnastu lat wzniecili w tym mieście co najmniej jedenaście pożarów. Zdaniem funkcjonariuszy trzy czwarte pożarów, jakie wybuchły w tym mieście, to właśnie ich sprawka.
Jarek, Kamil, Sylwek i Artur podkładali ogień dla zabawy. Podpalali komórki, samochody, stogi siana. Przy ulicy dziewiętnastego stycznia podłożyli ogień pod cztery domy. Policjanci twierdzą, że chłopcy to piromani i należy ich leczyć. Wszyscy mieszkają w jednej dzielnicy, chodzili do tej samej podstawówki. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku Jarek, Artur i Sylwek stawali już przed sądem dla nieletnich, także za podpalenia. Chłopcy należeli do młodzieżowej drużyny strażackiej przy Ochotniczej Straży Pożarnej w Konstantynowie. Przed sądem przyznali się, że brali udział w akcjach gaśniczych i dostawali za to pieniądze. Zarobione w ten sposób złotówki wydawali na słodycze, salony gier komputerowych i kino. Starali się więc, by strażacy mieli co robić.
Wczoraj rano pabianiccy policjanci zostali powiadomieni o kradzieży Opla Kadeta, który stał zaparkowany przy ulicy Nawrockiego. Właściciel pojazdu określił stratę na sumę czternastu tysięcy złotych. osiem tysięcy złotych tyle wart był Polonez Caro, którym złodzieje wczoraj po południu odjechali z ulicy Odrodzenia. W obu przypadkach sprawcy nie są jeszcze znani policji, prowadzone są w tej sprawie czynności. Jeszcze tylko do końca lutego płatnicy składek Z U S mogą za darmo otrzymać program Płatnik oraz Płatnik Teletransmisja. Płytę C D ROM z programami rozdaje Pabianicki Inspektorat Z U S w dni powszednie od ósmej do siedemnastej oraz w soboty od godziny ósmej do trzynastej. Zgłaszając się do Z U S-u musimy mieć ze sobą numer N I P i REGON. Jak dowiedzieliśmy się od kierowniczki inspektoratu Wiesławy Kwiatkowskiej, wersje obu programów nie będą zmienione przez najbliższe trzy miesiące. Warto więc wykorzystać nadarzającą się okazję, gdyż od pierwszego marca dziewięćdziesiątego dziewiątego roku programy będą dostępne wyłącznie odpłatnie. Już jutro i w sobotę o godzinie siedemnastej koszykarki Polfy walczyć będą o brązowy medal. Przeciwnikiem Polfy będzie Polifarb Wrocław. Gra toczyć się będzie do trzech zwycięstw. W rundzie zasadniczej pabianiczanki dwukrotnie pokonały przeciwniczki w wyjazdowym meczu sześćdziesiąt cztery sześćdziesiąt jeden i na własnym parkiecie siedemdziesiąt jeden do pięćdziesięciu dwóch. Miejmy nadzieję, że tym razem Polfa nie zawiedzie swoich wiernych kibiców i wygra mecze w Pabianicach, a po trzecim spotkaniu we Wrocławiu piersi pabianickich koszykarek ozdobią brązowe medale. Minorowe nastroje działaczy i fanów Polfy po wyeliminowaniu pabianiczanek z walki o mistrzowski tytuł, czego sprawczyniami były koszykarki Wisły, może poprawić informacja o zwycięstwie krakowianek nad Fotą Porta osiemdziesiąt pięć do siedemdziesięciu czterech. Należy dodać, że spotkanie odbyło się w Gdyni. Aby zdobyć złoty medal i tytuł mistrza Polski, Wisła lub Fota Porta musi wygrać cztery spotkania. I to była ostatnia informacja dzisiejszego wydania. Zapraszam oczywiście na jutro. Do widzenia Państwu.